Analizujemy cykl gospodarczy.
Określamy trendy na rynkach akcji, obligacji i surowców.
Wybieramy adekwatną klasę funduszy inwestycyjnych.
Sprawdźmy, w którym miejscu cyklu jesteśmy dziś.
Barometr gospodarczy F-Trust
Comiesięczny komentarz działu analitycznego. Barbara Szczepaniak.
i Jędrzej Janiak.
Zapraszamy. Dzień dobry. Bardzo miło mi przywitać się z Państwem w kolejnym odcinku Barometru Gospodarczego firmy F-Trust iWealth. I wydłużona jest teraz nie tylko nazwa, bo wydłużony jest też również skład dzisiejszego spotkania. Witamy się tradycyjnie z Jędrzejem Janiakiem, ale również z Jackiem Maleszewskim, naszymi dyrektorami do spraw doradztwa inwestycyjnego. Jako że F-Trust i iWealth dokonały fuzji, no to również poszerzył się skład zespołu doradztwa inwestycyjnego, ale niezmiennie miło mi się z Państwem przywitać, no i z naszymi ekspertami. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przy mikrofonie Barbara Szczepaniak. W tej kwestii nic się nie zmieniło. Panowie, bo tutaj już w liczbie mnogiej, sytuacja gospodarcza w tym minionym miesiącu, w sierpniu, ten taki obraz makroekonomiczny trochę się skomplikował w porównaniu do poprzednich miesięcy. Z jednej strony coraz słabsze dane z rynku pracy w Stanach Zjednoczonych, z drugiej strony również P M I, które tutaj bardzo często przywołujemy w naszym barometrze, spadły poniżej poziomu pięćdziesięciu punktów. Ale z drugiej strony te takie obawy recesyjne są dość mocno wyciszone obecnie. Czy podzielacie ten pogląd, tę wizję gospodarki i tę wizję miękkiego lądowania? To może zacznijmy od Jacka.
Podzielamy poniekąd, aczkolwiek faktycznie sytuacja się trochę skomplikowała. Do tej pory jakby ten scenariusz miękkiego lądowania był taki bazowy właściwie dla wszystkich, dla całego rynku. W tej chwili narastają obawy wielu analityków o to, czy za rogiem nie czai się recesja tak naprawdę w takim dłuższym terminie może się wydarzyć. Aczkolwiek no, my uważamy, że to raczej będzie taka zadyszka w ożywieniu, to co w tej chwili mamy, niż jakieś zmiany trwałe w sensie recesyjne.
Jędrzeju, może tutaj kontrariańskie podejście?
No nie, bo jakby jesteśmy po komitecie, na którym była ta wymiana myśli, spostrzeżeń i mamy wspólne wnioski, że dalej mamy ożywienie gospodarcze, które na skutek utrzymywania przez dłuższy czas wysokich stóp procentowych no, złapało taką zadyszkę. Kolejnym takim elementem, który nieco zniekształcał ten taki modelowy obraz gospodarki i, i rynku, którym się posługujemy, no to jest też to, że Między światem zachodnim a Chinami jakby wisi wojna celna i takie sygnały tej poprawy, o której rozmawialiśmy parę miesięcy temu, że ona jest coraz bardziej widoczna, coraz bardziej gdzieś tam się przejawia w danych. Być może mogło też być tak, że one wynikały z tego, że właśnie w obawie przed tym, że kraje nawzajem sobie ponakładają cła, było wzmożony wolumen handlu, żeby zdążyć przed tymi cłami, co też mogło dawać nam takie wrażenie, że jest lepiej niż faktycznie mogłoby być. No wydaje się, że aktualnie oczekiwania na tą pierwsze w jakimś tam cyklu obniżek stóp procentowych może dać trochę poprawy, no i na pewno też rozstrzygnięcie wyborów w Stanach też powinno rzucić może nieco jaśniejsze światło na ten obraz gospodarczy.
Na te obniżki stóp procentowych czeka cały rynek na całym świecie, nie tylko my tutaj w Polsce. Jacku, jak widzisz przełożenie, czy jeżeli dojdzie do tych obniżek w Europie, czy też właśnie w Stanach Zjednoczonych, czy to wpłynie na rynek akcji, czy raczej to już jest wycenione?
No właśnie, i tu się pojawia pytanie, bo o ile obniżki stóp są właściwie pewne w Stanach Zjednoczonych, no to się pojawia pytanie, jak będą one, ten cykl jak będzie głęboki i do jakiego poziomu z tymi stopami zejdziemy, bo w tej chwili na przykład rynek obligacji już sporą część tych obniżek dyskontuje, rynek obligacji długoterminowych w Stanach Zjednoczonych. No i tu znowu wracamy do tego, jak będzie wyglądała gospodarka, tak? Jeżeli pojawi się załamanie gospodarcze, no to Fed będzie musiał dokonać obniżek dużych, szybko, dosyć w krótkim czasie, więc to dla rynku obligacji będzie bardzo dobre, gorzej będzie z rynkiem akcji. W naszym scenariuszu, który uznajemy jako bazowy, raczej takiej sytuacji nie przewidujemy. Niższe stopy procentowe obniżane w normalnym tempie, jakby w, w scenariuszu miękkiego lądowania, nie spowodują jakiegoś super dużego wzrostu cen obligacji, ale dla rynku akcji powinny być pozytywne. Chociaż zwykle ta pierwsza obniżka no, spotykała się z taką nerwową sytuacją na rynku. No, tym razem ten cykl koniunkturalny różni się od poprzednich cykli, bo zwykle właśnie Fed po podwyżce stóp procentowych powodował zatrzymanie się gospodarki i następnie trzeba było je w dosyć szybkim tempie obniżać, żeby gospodarkę ratować. No teraz mieliśmy sytuację taką, że zanim jeszcze Fed zaczął obniżać stopy procentowe, to gospodarka już zaczęła ożywienie. I, i dzisiaj to spowodowało konieczność przetrzymania tych stóp. Dzisiaj jesteśmy w takiej trochę zadyszce, ale pojawiają się problemy właśnie z interpretacją, kiedy my w tym cyklu faktycznie jesteśmy. No my stawiamy na to, że to cały czas jest jednak ożywienie.
W barometrze gospodarczym już od długiego czasu To wskazanie pokazuje na ćwiartkę akcyjną. Mimo licznych ryzyk dla akcji, na przykład związanych z tą głębokością obniżek stóp procentowych, o których wspominał Jacek, no to cały czas ta wajcha akcyjna jest dość mocno przesunięta. W takim razie, Jędrzeju, na jaki segment tego sektoru warto zwrócić uwagę, który powinien bardziej zyskiwać na tych wahaniach ostatecznie?
Generalnie, gdybyśmy mieli taką tą fazę ożywienia bez tej czkawki, no to, to szeroko sektory, jak było widać, że mieliśmy bardzo dobre wyniki na polskiej giełdzie, na szerokim rynku w Stanach, ale też jak zeszliśmy niżej na, czy głębiej na sektory, no to oczywiście był ten sektor wzrostowy, który zyskiwał i dopiero od niedawna zaczęła się poprawa w tych takich bardziej tradycyjnych sektorach gospodarczych, reprezentowanych chociażby przez takie szerokie indeksy jak Russell dwa tysiące, które swój dołek cykliczny z bessy miały dokładnie wtedy, kiedy szczyt miały rentowności amerykańskich obligacji. Więc to też pokazuje, że ten poziom stóp jest bardzo istotny dla, dla inwestorów. Tutaj zanim jakby zejdziemy na jakieś, powiedzmy, nasze takie pomysły inwestycyjne, to też musimy wziąć pod uwagę, że o ile cykle są naruszane przez różne wydarzenia geopolityczne, czy właśnie takie różne czynniki jak te cła, o których wspomniałem, to rynki dosyć wyraźnie wpisują się w swoje sezonowe wzorce. Czyli statystyka mówi, że miesiąc wrzesień jest najgorszym miesiącem w historii i nagle się okazuje, że po tym odbiciu z, z sierpnia rynki znalazły pretekst, żeby ten wrzesień rozpocząć z przytupem, ale w dół. Pojawiły się argumenty do, do wyprzedaży, nie tylko takie właśnie gospodarcze, ale też takie pojedyncze, czyli spółka, która ciągnęła tą hossę, była takim liderem wzrostów, nagle ma tam jakieś problemy z urzędem antymonopolowym i od razu silnie przecenia rynek, co ciągnie też jakby resztę rynku za sobą ze względu na to, że spora część transakcji odbywa się za pomocą E T F-ów, czyli takiego koszykowego inwestowania. Więc na początek chciałbym zwrócić uwagę, że jesteśmy w tym okresie sierpień, październik, który bardzo często obfituje w korekty, więc tutaj teraz inwestorzy muszą się uzbroić w cierpliwość i w przypadku realizacji tego bazowego scenariusza, o którym mówił Jacek, że ta faza ożywienia jest i będzie kontynuowana, ewentualne spadki z, miesiąc, z miesięcy wrzesień, październik będzie można wykorzystać do tego, żeby te portfele zbudować. I teraz wracam do Twojego pytania. Poza kierunkami, o których mówiliśmy wcześniej, czyli to były takie właśnie jak te spółki wzrostowe, spółki biotechnologiczne, które notabene mogą zyskiwać na tych obniżkach stóp procentowych ze względu na inną stopę dyskontową przekładaną do wyceny. Zawsze w przypadku takiego ożywienia dobrze patrzyliśmy na małe spółki, czy to z Polski, czy to z, z innych rejonów świata. W tej chwili w takim tym zagmatwanym obrazie gospodarczym na plus wyłania się na przykład rynek brytyjski, który ma stosunkowo niskie wyceny. On nie jest tak skoncentrowany w tych sektorach, co inne rynki rozwinięte, w tym głównie Stany. I cały czas też takim regionem, na który patrzymy pozytywnie, gdzie, gdzie to momentum wzrostu gospodarczego jest wysokie, to jest wschodząca Azja.
Skoro wywołałeś już, Jędrzeju, Azję i wcześniej wspomniana już została ta taka potencjalna wojna celna, ja dotarłam do komentarza, że Chiny mają największe zapasy miedzi od trzech lat i, i dlatego mogą nie chcieć tutaj handlować, a to może potencjalnie wpłynąć na zachowanie surowców jako całego segmentu, który przecież jako następny jest w naszym barometrze gospodarczym. No i w jakiś sposób ta ćwiartka jest już całkiem blisko, jeśli spojrzymy na wskazania wskazówki. To może teraz zaczniemy od Jacka. W jaki sposób ty zapatrujesz się na tę klasę aktywów?
Jeżeli chodzi o, o surowce, no to faktycznie to spowolnienie gospodarcze, które w tej chwili nastąpiło, pewnie trochę odsunie ten moment, kiedy tą wskazówkę przesuniemy dalej na pole surowców. Co do miedzi jako takiej, no to mamy tutaj taki dosyć ciekawy moment, bo wiemy, że długoterminowo podaż tej miedzi będzie niewystarczająco, żeby sprostać tym wszystkim zadaniom, które sobie wziął na cel świat zachodni. Mówię tutaj o, o przejściu na odnawialne źródła energii, o modyfikowaniu sieci energetycznych. Do tego dołączyły Chiny, przecież one też w tej chwili bardzo mocno modernizują, jakby przechodzą też na, czy właściwie są dostarczycielami w dużej mierze tych odnawialnych źródeł energii, więc długoterminowo wiemy, że ta miedź będzie bardzo potrzebna, a inwestycje są niespecjalnie wystarczające jakby moce produkcyjne, ale chwilowo się okazuje, że Chiny mają duże zapasy i trochę się ich pozbywają. Ja uważam osobiście, że to raczej jest taki moment, że można na tym rynku szukać jakiejś okazji do zajmowania pozycji, no bo to nie jest długoterminowy trend, że nagle tej miedzi będzie za dużo, tak, w, wszędzie na świecie, tylko mamy po prostu sytuację taką, że mamy spowolnienie globalne, tak.
Mamy spowolnienie w trakcie ożywienia.
Tak, glo- globalne i no, tej miedzi jest chwilowo więcej niż, niż potrzeba, ale na dłuższą metę jednak Chiny cały czas są największym konsumentem tej miedzi, więc pewnie tam będziemy mieli w dłuższym terminie do czynienia z powrotem po prostu tego trendu wzrostowego.
Czyli widzę tutaj zgodę, że surowce to bardziej mają za sobą, a właściwie są w trakcie pewnego potknięcia, a nie wykolejenia czy też głębszych kłopotów.
Tak, no też o tych, o tym takim właśnie spowolnieniu w trakcie ożywienia może świadczyć też cena ropy naftowej, która jest bliska poziomu siedemdziesięciu dolarów, co też jakby nie wskazuje na to, że gospodarka pędzi i zużywa coraz więcej. Wręcz można powiedzieć, że chwilowo są nadwyżki produkcyjne czy wydobywcze, jeśli chodzi o ropę naftową, więc trochę miejsca na rozpędzenie się tej gospodarki, żeby wejść w tą fazę inflacyjną, jeszcze jest trochę przed nami.
W takim razie przejdźmy do obligacji, kolejnej klasy aktywów. Tutaj beneficjentem tych ostatnich obniżek i spodziewanych obniżek stóp procentowych są właśnie fundusze, które opierają się na obligacjach dziesięcioletnich. Czy to już ten moment, żeby inwestować w tę klasę aktywów, czy jednak można jeszcze chwilę poczekać? Jacku?
Wydaje mi się, że tu, jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, to tak jak powiedziałem, spora część tych obniżek została zdyskontowana i zobaczymy po prostu, jak szybkie i jak głębokie one będą. Ale w Polsce mamy właściwie sytuację taką, że rentowność obligacji dziesięcioletnich jest dosyć bliska do WIBOR-u, czyli do tych bardziej krótkoterminowych papierów. I tu nie dyskontujemy specjalnie obniżek stóp procentowych. A moim zdaniem w momencie, kiedy w Europie będą, są obniżane stopy procentowe, w, w Stanach za chwilę będą i wygląda na to, że to będzie, no, dzisiaj rynek dyskontuje, że to nawet będzie dosyć szybko, no to R P P przy dzisiejszej sile złotego moim zdaniem nie będzie w stanie utrzymać tych stóp procentowych na tak wysokim poziomie, czego dzisiaj rynek nie dyskontuje. Tu jest jeszcze jedna rzecz, temat powiązany, ale wracając do surowców, mam tu na myśli złoto, które jest, było trochę skorelowane, mocno skorelowane z rentownością amerykańskich obligacji, która teraz ma spadać, no to mamy sytuację dosyć mocno obiecującą, że tak powiem, na tym, na tym aktywie, pomimo tego, że, że ono już dosyć spory wzrosty ma za sobą. Jeżeli rentowności amerykańskich obligacji będą spadać, no to złoto będzie miało się dalej dobrze.
A Jędrzeju, tutaj
Tak, no tutaj mamy z Jackiem trochę jakby inne podejście i, i, i fajnie, że, że właśnie możemy się tutaj też pospierać i wymieniać poglądami, bo my byliśmy dosyć do złota z takiego cyklicznego punktu widzenia nastawieni mniej pozytywnie, z tego względu, że klasycznie jak jest ożywienie, to właśnie metale przemysłowe zachowują się lepiej niż metale szlachetne. Tak jak widzimy obecnie, nie tylko jakby w takich tych procesach gospodarczych, które rozmawialiśmy wcześniej, ale również na rynku złota zachodzi duża, duża zmiana, bo kupującym złoto nie są jakby fundusze E T F, w które inwestują inwestorzy indywidualni, tylko to są w dużej mierze banki centralne, szczególnie z krajów wschodzących, ale też Polski Bank Centralny. I też się mówi, że Chińczycy, no, których jak wiemy jest bardzo dużo i którzy mimo wszystko eksportują bardzo, bardzo dużo i mają nadwyżki, nie za bardzo mieli zachętę, żeby inwestować w swój rynek akcyjny, no bo on jest w głębokiej bessie. Jeszcze gorzej się dzieje na rynku nieruchomości, więc tak naprawdę dla nich takim zabezpieczeniem majątku, który jakby powstaje tam w gospodarce, jest, jest złoto. Więc na tym rynku się też sporo pozmieniało i to jest też kolejna taka, tak jak wspomniałem, taka trochę anomalia do, do tego, co książkowo powinno, jak to książkowo powinno wyglądać.
W takim razie przejdźmy do kolejnego segmentu naszego barometru nieodłącznego i bardzo ciekawego, ryzyka związane z, które mogą wpłynąć na wymienione potencjalne scenariusze. Wybory w Stanach Zjednoczonych to to największe? Jacku?
To znaczy ja uważam, że akurat wybory w Stanach Zjednoczonych są ryzykiem, dopóki one się nie odbędą. Tak jak będziemy znali ich wynik, tak jak było w dwa tysiące szesnastym roku, też byliśmy straszeni Donaldem Trumpem i wtedy dopiero po wyborach wszystko się miało załamać. Okazało się, że od wyborów rynek zaczął rosnąć, więc ten, to ryzyko jest, dopóki nie znamy wyniku tych wyborów. Tak? I podobnie może być w tym przypadku. To moim zdaniem ta historia może się powtórzyć.
Tak, tutaj też widzieliśmy ostatnio dosyć poważną, jakby poważne spotkanie na szczycie administracji amerykańskiej i chińskiej, które było takim raczej chwilowym ociepleniem stosunków, bo każdy z krajów ma własne problemy wewnętrzne do załatwienia, czytaj Chiny, bądź właśnie wybory, jak to jest w Stanach. Więc tutaj ja największe ryzyko, jakie widzę, to jest takie, że okaże się nagle, że właśnie, że te wysokie stopy były przetrzymane za długo i jednak gospodarka zaczyna wytracać to, ten swój kierunek w ożywienia i, i gdzieś tam się zaczyna kurczyć i to jest moim zdaniem największe ryzyko w danej chwili do, do realizacji tego naszego bazowego scenariusza soft landing.
Pierwszy raz nie będzie to ryzyko wojny od dłuższego czasu wymienione.
To nie znaczy, że nas nie zaskoczy.
I tym, no, chciałoby się powiedzieć optymistycznym, <laughs> choć miejmy nadzieję, że jego niezrealizowanie się będzie optymistycznym akcentem. Kończymy nasz dzisiejszy barometr gospodarczy firmy F-Trust iWealth. Bardzo dziękuję naszym dzisiejszym ekspertom Jacek Maleszewski, Jędrzej Janiak,
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Barbara Szczepaniak. Do usłyszenia w kolejnym miesiącu. Znajdziecie nas na ftrust kropka p l ukośnik podcast i tam też sprawdzicie skuteczność podejścia makro do inwestowania.
Od kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku prowadzimy portfel barometrowy.
A składa się on tylko z jednego funduszu, zgodnego ze wskazanym momentem cyklu.
Przekonaj się, jak rynek weryfikuje nasze tezy.
Jeśli materiał Wam się podobał, podzielcie się nim ze znajomymi i dodajcie ocenę czy recenzję.
Do usłyszenia.
Niniejszy materiał ma charakter edukacyjny, informacyjny i reklamowy oraz nie może być podstawą do samodzielnych decyzji inwestycyjnych. Nie stanowi on oferty w rozumieniu kodeksu cywilnego, usługi doradztwa inwestycyjnego ani rekomendacji inwestycyjnej. F-Trust S A informuje, że z każdą decyzją inwestycyjną wiąże się ryzyko. Fundusze nie gwarantują realizacji założonego celu inwestycyjnego ani uzyskania określonego wyniku inwestycyjnego. Szczegółowy opis czynników ryzyka znajduje się w odpowiednim dla danego funduszu prospekcie informacyjnym oraz kluczowych informacjach dla inwestorów.